Zbyt młody, brakowało mu jeszcze roku, żeby dostać się do kadry. Taki zawodnik, który wygrywa challenge, który ma jakieś osiągnięcia, wchodzi w skład kadry i jego marzeniem akurat było pierwszym zdobyć taką koszulkę. No nie udało.
A, czyli to jest koszulka, której nie udało mu się jeszcze zdobyć.
Nie udało mu się zdobyć, ale po prostu jego marzeniem, którą brat ofiarował mu na pożegnanie, a w tą rozmawialiśmy o koszulce, jak ona wygląda, dlatego ją przywiozłam na wzór, bo ma dwie takie koszulki.
To jest koszulka, która była jego marzeniem. A starszy syn nadal jeździ na rowerze, uprawia kolarstwo. Czy pani boi się teraz bardziej o niego, a może pani zabroniła tego sportu?
To znaczy starszy syn jeździ od czwartej klasy szkoły podstawowej, w tej chwili jest studentem, więc to już jest ponad 10 lat, dobre 11 lat. I to trwa bardzo długo, ma sporo osiągnięć, sporo, sporo sukcesów w związku z tym i dołączając do tego tragedię, po prostu było mi bardzo trudno powiedzieć jednoznacznie, od dzisiaj nie wsiadasz i nie robisz tego. W każdym bądź razie długo, długo się zastanawiał, długo nie wsiadał po tej tragedii na ten rower, ale otoczenie, trenerzy zmobilizowali go, a po prostu druga rzecz jest taka, że zmierza do tego, aby oddać hołd bratu, aby po prostu to, co Krzysiu nie zdążył zrobić w swym życiu, to, co było jego pragnieniem, to w tej chwili brat mu chce zrekompensować. Dlatego między innymi ta koszulka na pożegnanie w tym prosektorium, dlatego między innymi chyba jeździ. A na pożegnanie tak, w prosektorium, bo nam pokazano syna w prosektorium po 2 dniach.
Koszulka na pożegnanie?
Wcześniej był tak zmasakrowany, że nie mogliśmy go zobaczyć.
To znaczy państwo mu dali właśnie taką koszulkę, założyli mu taką koszulkę, tak?
Nie, brat mu włożył na pamiątkę do trumny. Nie był ubrany, po prostu jako rzecz dodatkową, jako to coś, co bardzo chciał mieć w życiu.
Co może wziąć ze sobą.
Co może wziąć ze sobą, co było dla niego najcenniejsze, on mu mógł to ofiarować.
Dziękuję pani bardzo, że zechciała pani to wszystko tutaj opowiedzieć.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, wśród naszej publiczności zazwyczaj są ludzie z różnych stron Polski. I dzisiaj wśród publiczności są m.in. studenci Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Proponuję, żebyśmy porozmawiali z naszą publicznością o tym, czy zaostrzyć kary dla pijanych kierowców.
Ale nie tylko. Zastanowimy się też nad tym, co powoduje, że polscy kierowcy jeżdżą tak źle, tak agresywnie i arogancko. Słowem, porozmawiamy o skrzywionej psychice polskiego kierowcy.
My mamy taki postulat, aby pijanym kierowcom zabierać prawo jazdy tylko za to, że jechali po pijanemu, czyli oni nie muszą wcale spowodować wypadku. Jeśli są pijani, policja ich przyłapuje, postulujemy, żeby zabrać prawo jazdy na 5 lat. Co państwo na to? O, to
Wszyscy zgodni.
jestem zaskoczony. Oczywiście uważamy, że należy przyjąć pewien margines dopuszczalny spożycia alkoholu, to znaczy no, można wypić jedno piwo do obiadu, czy tam powiedzmy jedną lampkę wina, ale tylko tyle. Natomiast drugi stopień tych kar, o które my postulujemy, jest taki, że jeżeli ten kierowca spowoduje wypadek, jedzie po pijanemu i wypadek nie był nawet śmiertelny, ale był jednak wypadkiem, odebrać mu prawo jazdy, no i tu nie wiem, czy to będzie zaskoczenie, czy nie, ale my uważamy, że odebrać mu prawo jazdy na całe życie.
Dobry pomysł. Sama jestem kierowcą i nigdy w życiu nie wsiadłam do samochodu pod wpływem alkoholu i myślę, że do końca życia nie wsiądę, bo wiem, czy to może grozić.
Ja mam takie pytanie, czy to jest kara dotkliwa pana zdaniem?
No uważam, że takie osoby powinny być w ogóle napiętnowane w prasie albo w ogóle w mass mediach. One nie powinny zostać anonimowe. I
A, czyli nawet należy ujawniać ich nazwiska.
tak, po prostu jeżeli są głośne rozprawy o morderstwa, jeżeli ktoś popełni zbrodnię w normalny sposób i jest o tym później wiadomo powszechnie, tak samo nie widzę różnicy między taką osobą a kimś, kto popełni zbrodnię będąc pijany i kogoś, jeżeli przejedzie. Uważam, że to jest to samo.
Czyli jeszcze by pan zaostrzył tę karę tak naprawdę.
Znaczy nie wiem, czy to jest zaostrzenie, tylko po prostu uważam, że to powinno się powszechnie ogłaszać, takie wiadomości.
No dobrze, ale tutaj mi się nasuwa pewna refleksja. Mówicie o zabraniu prawa jazdy w takim wypadku na całe życie. Ale przecież w Polsce samochód, posiadanie samochodu, to się wiąże z posiadaniem prawa jazdy, łączy się z wyznacznikiem poziomu życia. Jest to jakiś standard. Człowiek z samochodem, dobrym samochodem jest kimś. I nagle z powodu tego, że wypił 2-3 lampki wina za dużo, zostaje mu ten samochód, to możliwość jeżdżenia tym samochodem odebrana. I on spada w swojej hierarchii społecznej na dół.
Często w środowisku, w którym właśnie był wypadek, osoba, która spowodowała ten wypadek, nie jest napiętnowana, tylko wręcz wzrasta w randze tego środowiska jako ktoś, kto się potrafi wygłupiać, kto lubi sobie wypić i potem powiedzmy jechał i coś pokazał znajomym. Często tak.
Aha, pojechał po pijanemu, więc się wyróżnił, ale na plus,
Tak.
Popularny się stał.
tak?
Tak, bardzo często ludzie właśnie mają nowoczesne samochody, kupują nowoczesne samochody, żeby się popisać.
Idą na imprezę i piją kieliszek lub dwa, a potem powodują wypadek, nieświadomi zupełnie odpowiedzialności za innych.
I często się tak zdarza, że taki osobnik, który wypije jakąś tam ilość alkoholu, przejedzie po pijanemu, przyjdzie do swoich znajomych i mówi: słuchajcie, udało mi się, udało mi się, nikt mnie nie złapał, jestem w ogóle niesamowity.
Mhm.
Czyli to jest jakieś szpanerstwo.
Tak. Tak, i taka osoba będzie to próbowała takie wyczyny robić częściej. Skoro raz się udało, to może się drugi, trzeci raz udać. Może, a wręcz to nie jest to